Teraz.
Nawiązujący do tego...
Wy chcecie w dwóch gadać, bo przed chwilą mówiłeś, że ktoś się przekrzykuje, a ty teraz przekrzykujesz Maćka.
Nie.
Kiedy mówiłem, że ktoś się przekrzykuje?
No ostatnio, że ja cicho chcę. No to siedź cicho, jak będziesz miał pytanie, to będziesz mówił, bo teraz ja rozmawiam z Maćkiem, nie wiem.
Ale czy teraz masz wrażenie, że przekrzykuję? Znaczy, bo wiesz, no chcę wam
No
To na początek, panowie, to ja proszę...
pomóc.
a to na mnie, my nie potrzebujemy pomocy.
Kasjo, proszę zachowajmy...
Znaczy myślę, że moja uwaga była dosyć trafna, że jest coś takiego jak zakaz konkurencji.
Była trafna,
No
I może o
tak, i do
to jak masz, to super.
to mu chodziło.
tego dotyczyła.
A to co mu chodziło, to mnie to kurwa nie
Nie znam... Okej.
Tylko widzisz, problem polega na tym...
interesuje, rozumiesz? Mnie interesuje, że jak mówisz, że mam ważny kontrakt, a ja kurwa nie mam, a
Ale Kasjusz,
Kasjusz,
ty widzisz,
spokojnie.
panowie,
sugerujesz tylko.
Dlaczego takie
to ja proszę,
No i o tym
nerwy?
panowie, Kasjusz,
zaraz będziemy rozmawiać, że ty sugerujesz.
Dlaczego takie nerwy?
przepraszam.
I może mu o to chodziło.
Panowie, ale trzymajmy kulturę dyskusji.
Ja zaraz się dowiem, o co tobie kurwa chodziło. Bo może ty tak właśnie tutaj jak sugerujesz Maćkowi, to zamknij mordę, jak ja rozmawiam z nim.
Dobrze. Ale nie masz po co się tak emocjonować. Rozmawiamy spokojnie, Kasjusz. Zachowajmy kulturę, rozmawiajmy spokojnie.
No to zamknij mordę, bo ja rozmawiam z Maćkiem.
Tylko widzisz, cały problem polega na tym, że ja widziałem twój kontrakt.
No problem polega na tym, że nie umiesz zamknąć mordy.
Widziałem twój kontrakt.
Bo ja rozmawiam z Maćkiem, a nie z tobą kurwa teraz.
Sylwek, poproszę na sekundkę o ciszę.
Ale rozumiesz... Mhm.
Narrację.
A czemu się boisz
Koniec.
To przeprosisz mnie?
konfrontacji z włodarzami?
Ale powiedziałem przepraszam.
Ja się nie boję, ja zaraz z tobą będę rozmawiał.
Ale chodzi o konfrontację z włodarzami.
No.
Stoją tu, wystarczy ich zapytać, czy miałeś zakaz konkurencji. Jeśli nie miałeś, on cię przeprosi.
To za sekundkę ja Ale ja nie mam z tym problemu.
Ale ty kurwa jesteś debilem jakimś? Czy ja mówię kurwa o zakazie konkurencji, czy kurwa o ważnym kontrakcie?
Nie, właśnie staram się... To nie
Jeśli miałeś zakaz
Ty słuchasz czy nie
rozumiesz,
konkurencji,
słuchasz?
nie rozumiesz pewnej kwestii.
Bo ci zaraz wypierdolę lepę, chłopie.
Posłuchaj, nie strasz mnie, człowieku.
No to zamknij mordę, bo kurwa jak nie słuchasz, jak się
dostałem informację... Kasjo,
Spokojnie, Kasjusz.
postarzałeś, to wypierdalaj z tego internetu.
ale nie, spokojnie.
Rozumiesz, kurwa?
Spokojnie, Kasjusz.
Sylwek, dostałem
Przerasta cię ten face to face?
No. Ciebie
Nie, nie
informację.
przerasta, bo próbujesz tu kurwa się wepchać.
przerasta.
Nie, spokojnie.
Tłumaczę ci, że jeżeli był zakaz konkurencji, to
Chłopie, to zamknij mordę. To ja ci puszczę kurwa może.
Tak.
jest dalej ważny kontrakt, rozumiesz?
I dostałem
To nie jest ważny kontrakt.
Jest, bo masz
informację, tak.
Nie jest ważny kontrakt.
zapis, że jest zakaz konkurencji, Kasjusz.
Mhm. To pochuj się na jedną walkę bierze albo na dwie walki.
I oni specjalnie wpisują zakaz konkurencji, żebyś nie poszedł.
Tak? A to pochuj się na jedną walkę albo na dwie walki
Panowie, to teraz ja
Ale poczekaj,
bierze.
już...
to jeszcze raz sformułuj.
Aha, jeszcze raz.
Mhm.
Czy za ostatnią walkę, którą walczyłeś w Fejmie, dostałeś dwa razy więcej, co najmniej dwa razy więcej, za tą, gdzie z Fabiańskim nie zawalczyłeś?
Mhm. Tak.
No właśnie, i proste kurwa pytanie, ale ty musisz kurwa swoją grę manipulacyjną 3 lata wpierdolę, czajnika, o którym nie ma mowy i kurwa, żeby zmienić narrację jakąś.
Jeżeli pytasz o walkę z Danem Ferrarim... Nie, nie, nie. Najwyraźniej... Dobrze, wygadaj się, wygadaj się.
No chłopie, zobacz co ty pierdolisz, chłopie. Gdzie był czajnik? Gdzie ja powiedziałem o czajniku? Gdzie powiedziałem 3 lata temu, jaką miałeś umowę? Chuj mnie to obchodzi, kurwa. A to, że Maciek ci dupę liże i nagle, no ja wiem, o czajniku mówiłeś, o czajniku mówiłeś, kurwa.
Tak, zdecydowanie, tak. Ale nie odbijaj, Kasjusz, proszę cię, nie odbijaj tak
Wydaje mi się, że jest to dosyć
No ja nie
piłeczki, ale
naturalne, że jeśli...
odbijam, bo ja wiem, że ty kurwa się uczyłeś się od Laskowskiej kurwa dziennikarstwa.
odbijasz, no tak, tak. Od Laskowskiej Moniki się uczyłem
Wydaje mi się to dosyć
No.
dziennikarstwa.
naturalne, że jeżeli 3 lata temu były X stawki, nie zauważyłeś, że we frikach stawki poszły do góry?
No zauważyłem, zauważyłem.
Powiem ci więcej. Moja pierwsza walka...
I co, o tym będziemy rozmawiać?
No chcę to dokończyć. Porozmawiajmy po prostu. Otwórz trochę umysł.
No, no.
Uważam, że...
Próbuję.
Posłuchaj, za pierwszą walkę dostałem 3 razy mniej, prawie 3 razy mniej niż za drugą. Rozumiesz?
No.
A wtedy też nie było Pandory i tak dalej. To szło wykładniczo, idzie.
Mhm.
Ale tutaj dostałeś dużo, dużo, dużo razy więcej niż ostatnia twoja walka.
Ale ci tłumaczę, że dobrze, ale ci tłumaczę, że to nie miało wpływ tylko i wyłącznie stricte Pandora na to, bo już...
I tu nie idzie tak aż dużo. No. Pandora, tym negocjowałeś, że masz po 400 tysięcy na live'ie.
Nie, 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 mój drogi.
Tak, no bo Boxdel tak gada w kuluarach, że tak negocjowałeś walkę.
Ja ci mogę powiedzieć, jeśli włodarze pozwolą, ja bardzo chętnie powiem nawet, jak wyglądały te negocjacje. Nie było, broń Boże, tak, że ja mówię, dajcie mi więcej, bo Pandora.
Że to wyszło...
Nie.
Czyli ty twierdzisz, że to wyszło od ciebie, a że to wyszło od organizacji, taka propozycja wysoka, a nie od ciebie.
Tak, tak. Jeśli włodarze chcą się teraz ze mną skonfrontować, zapraszam na scenę.
Okej, no to zobaczymy, czy tak było i czy oni to potwierdzą, bo czekamy na taką decyzję.
Mhm.
Kasjusz, ty wchodząc tutaj, wracając do organizacji, wszedłeś z mocnym przytupem i jakby bardzo agresywnie uderzając czy to w Sylwka, czy w Michała Boxdela Barona. Dlaczego taka narracja i czy taki był zamysł, że od razu tutaj wchodzisz, czy...
Ale czy ja mogę dalej to...
Możesz, dobra, to rozmawiajcie sobie.
Pozwól mi porozmawiać z Kasjuszem, bo ja chcę zrozumieć twój zarzut. Czyli dobrze, że nagrałem Pandorę, tylko źle, że modulowałem głos według ciebie, z czym ja się nie zgadzam, ale jakby przyjmuję to.
No i bardzo źle, że teraz, skoro mówisz, że straciłeś zaufanie do tych gości wszystkich, a teraz nagrywasz z tym gościem.
Mhm. Dokładnie. I chcę właśnie do tego przejść.
Już wiedziałeś, że będziesz nagrywał dalej z Boxdelem, dlatego tą ankietę zrobiłeś. Już to dawno wiedziałeś, zanim tą ankietę wrzuciłeś na YouTube'a, czy chcecie?
Mhm. Tak, ale ankieta była niecały miesiąc temu.
No właśnie, no więc wszystko jakby przygotowywałeś ludzi po to, żeby niby było...
Tak, okej. Tak, i ci powiem dlaczego.
No, to powiedz.
Uważam, że ten chłopak się zmienił i ludzie będą mogli...
Czym się zmienił? To nie widzisz teraz, jak on oszukuje coraz więcej ludzi, tych kurwa, których i tak dalej nie szanuję niektórych, ale zobacz, jak dużo ostatnio...
Ale zróbmy tak, że pozwól mi się wypowiedzieć i wtedy ty, okej?
No ale przecież ja się wypowiadałem, zadałeś mi pytanie, ja zaczynam się wypowiadać, a ty mi się wpierdala.
Zróbmy tak. Ale ej, zobacz. Nie no, ty mi zadałeś, czemu nagrywam.
No ty mi się wpierdala.
Ty mi zadałeś, czemu nagrywam i ci tłumaczę.
Nie, ty mnie spytałeś, że uważasz i dałeś mi się wypowiadać.
Nie, nie, ja robię pauzę, żeby to nie było żeby nie było krzyków.
Mów, mów, proszę, proszę mów.
Ja uważam, że on się naprawdę zmienił, że on prawdziwie tego żałuje i to nie jest po to, żeby go teraz wybielać. Ufam ludziom. Spójrz, czy ty nie zaufałeś chociażby kamerzyście, który został skazany za pobicie jakiegoś starszego pana? Wziąłeś go do federacji. Dlaczego go wziąłeś? Bo uwierzyłeś, że może będzie lepszym człowiekiem. No chyba, że miałeś inne powody. Słucham w takim razie.
Znaczy ja nie uwierzyłem, ja po prostu wiedziałem, że on nagrywa tak filmy bardzo długo.
A, że nagrywa filmy, że popchnął starego człowieka i został skazany za to, tak? Za pobicie starszego pana.
Tego nie było nagrane, to nie było. To z gównem jedynie, jak tam błoto dał czy czekoladę rozpuszczoną.
Nie.
To oto.
Kamerzysta walczył u was w listopadzie lub w grudniu, a w październiku został skazany prawomocnie za pobicie starszego pana. A ty go wziąłeś do federacji, czyli...
No i widzisz, i widzisz, u nas go nie ma.
My wyciągamy wnioski, rozumiesz?
Dobrze.
Bo widzę, że próbujesz mi umniejszyć, ale tobie się nie uda.
Bardzo się cieszę. Nie, chcę zrozumieć.
Nie uda, bo ja ci wszystko wytłumaczę.
Chcę zrozumieć, bo za...
Więc ci mówię, w zarządzie jest kilka osób, zostaliśmy wtedy przegłosowani, a potem ja doszedłem do głosu,
Dobry wieczór. Dobry wieczór.
Panowie,
udało mi się przekonać moich współlasów, że jednak kamerzysta to nie jest dobra osoba.
Mhm. Mhm.
chwila przerwy, jest Krzysztof Rozpara.
Dobry wieczór. Zdaje się, że było jakieś pytanie do włodarzy, więc melduję się.
Tak, zadałem pytanie.
Czy ja podałem taki argument, że przez to, że zrobiłem Pandorę, to macie mi płacić więcej? Czy może jednak było tak, że wy, ja powiedziałem, że tak średnio chcę walczyć i rzuciłem pewną kwotę i wy powiedzieliście, no, że możecie coś takiego mi dać. Ale czy ja na przykład handlowałem Pandorą z wami, że mówiłem, o, ja nagrałem Pandorę, należy mi się ogromny pieniądz. Czy padły takie słowa z moich ust?
Nie mogę powiedzieć, że handlowałeś Pandorą, natomiast rozmawialiśmy o tym i ty mówiłeś, że masz teraz znacznie większe wyświetlenia, co uzasadnia.
Ja to powiedziałem, czy wy to powiedzieliście?
Daj się wypowiedzieć Krzysztofowi.
Mhm.
Słuchaj, mieliśmy spotkanie w ambasadzie Goats, przyjechałem ja z Rafałem i rozmawialiśmy o walce.
I czy Rafał sam nie powiedział wtedy, że rozumiemy, że masz duże zasięgi i chcemy ci dać odpowiednią kwotę, żebyś się zgodził zawalczyć?
Nie, zapytaliśmy się ciebie, za ile chcesz zawalczyć.
Czyli
W rozmowie padło, rozmawialiśmy o twoich zasięgach. Ty też podkreślałeś, jakie masz zasięgi, jakie są teraz wyświetlenia, jaka jest twoja wartość.
nie przypominam sobie, Krzysztof, czegoś takiego.
Ty dużo sobie ostatnio nie przypominasz.
Ja nie powtórzę słowo w słowo.
Natomiast ja nie przypominam sobie czegoś takiego.
Padło pytanie z naszej strony, za ile jesteś skłonny zawalczyć teraz.
Tak, i podałem pewną kwotę i wy na nią od razu przystaliście.
No, z tym od razu do mnie powiedział. Próbowaliśmy jednak trochę negocjować.
Nie, od razu klepnęliście to tego samego dnia, co było dla mnie szokiem, bo liczyłem, że rzucam wręcz zaporową.
Zgadzam się, że tego samego dnia zaakceptowaliśmy kwotę. Natomiast to nie jest tak, że od razu...
A spotkanie trwało godzinę lub dwie, więc... I rozmawialiśmy tam o innych kwestiach, chociażby Boxdel dzwonił wtedy.
No dobrze, ale to nie jest tak, że zaakceptowaliśmy kwotę od razu taką, jaką podałeś.
Czyli w przeciągu kilkunastu minut, kilkudziesięciu minut.
Rafał nigdy nie akceptuje tak. Dobrze, mamy szybko decyzję, ale jednak próbowaliśmy tą kwotę zbić.
Możliwe, że próbowaliście, tak, ja się nie zgodziłem na to.
Co mogę więcej powiedzieć?
Ja również nie mam nic do dodania.
No to wyjaśniona ta kwestia. Znamy głos jednej i drugiej strony. Dziękujemy Krzysztof Rozpara. Możemy wracać do dyskusji.
Czyli już wiemy, że z tym kłamałeś?
Nie, nie, Krzysztof powiedział, że wprost, że nie handlowałem żadną Pandorą.
No jak? Powiedział, że negocjowałeś.
Że rzucił kwotę konkretną.
Nie, że rzuciłem kwotę, że chłopaki powiedzieli...
Ale powiedziałeś o zasięgach, że masz większe zasięgi.
Nie, nie, nie.
No powiedział.
Powiedziałem, że Rafał powiedział to jako pierwszy. A masz do mnie pretensje, że mówię, ej, może on się zmienił. Daję mu szansę.
Ale w czym się zmienił? W tym, że twierdzisz, że jeden...
Tym, że nie wypisuję do małolat. A natomiast to, że dla was, innych influencerów,
To chcesz cały czas mówić, czy mam ci wypierdolić w lampę, bo ja nie rozumiem. Ty mówisz, że dajemy sobie wypowiedzieć, ty kończysz zdanie, zaznaczasz kropkę, ja zaczynam ci odpowiadać, a ty mi się wpierdalasz znowu.
prosiłbym...
A ja widzisz, że ja staram się być spokojny, kurwa.
Okej, prosiłbym tylko, żebyś nie straszył.
Ale jak mnie wkurwisz, to naprawdę ci wypierdolę.
Dobrze, prosiłbym, żebyś nie straszył.
Nie, tutaj nie będzie, także trzymamy spokój.
Więc tak. Więc
Mhm.
Zmienił się pod jakim względem, że ty używasz argument, że ktoś wycofał zarzuty do niego?
Nie, nie, nie.
Czyli ty zbierałeś materiały na gościa, wiesz, jaki był, dlatego nagrałeś, obnażyłeś go, pokazałeś, jaki jest i pewnie znałeś te informacje, jakie zarzuty dziewczynki mają do niego, a przez to, że wycofały i kobieta, która kurwa z wami tam mieszkała w tej ambasadzie, to nagle kurwa on ją wiezie na prokuraturę, potem odwozi i wycofują i ty mówisz, że on jest nagle dobry człowiek, tak?
Mhm. Mhm. Boxdel mieszkał wtedy w innym domu. Nie w ambasadzie. Ja mieszkałem w ambasadzie.
Dobra, no.
Natomiast ja po prostu wierzę, że on już nie jest takim człowiekiem, jaki był wtedy. Natomiast wciąż potępiam to, co robił, bo uważam, że na twórcach ciąży jakaś odpowiedzialność. I Boxdel i inni nie mieli prawa wykorzystywać swojej pozycji medialnej, ale też mogę o tym
Trochę ze sobą porozmawialiście,
Ale to ja jeszcze
porozmawiać.
trochę
jedną rzecz zaznaczę, zobacz, jaką jesteś, a to dla ciebie, bo ja ogólnie mam wyjebane, czy coś ci da ta rozmowa, czy nie, bo dla mnie i tak jesteś kurwą, ja z taką osobą
Dobrze.
No i zostawmy to jako puentę, bo ja mam
nigdy się nie trzymał.
Ale daj mu się wypowiedzieć, jestem ciekawy,
wrażenie...
Zobacz, jak w Goats ostatnio robiłeś live'a i Izak siedzi i dostaje pytanie z czatu, czy dalej by chciał współpracować w Goats.
co on... Mhm. Izak? Okej.
Izak, tak. I on mówi, że nie, a ty wyciągasz, że a prywatnie nam tu mówiłeś, że może wrócisz i tak dalej. A po co?
Ale Izak nagrywa z nami, nawet dzisiaj nagrał lektorkę.
No ale to po co? No tak, nagrywa. I możliwe, że chce nagrywać i może się w końcu do was przekona, ale potrzebuje czasu.
No tak. Mhm.
A ty na live'ie od razu mówisz, a przed chwilą mówiłeś co innego. I zobacz, jaką ty jesteś mędą.
Panowie,
Do czego to mówiłem?
Ale ja nawet nie wiem do jakiej...
kończymy.
Ale dlaczego? My jesteśmy dopiero...
Dlatego kończymy, bo są bohaterowie, tak, ale tej debaty i tak nie skończymy, jeśli chodzi o wszystkie tematy.
Jeszcze jest dużo tematów do przegadania. Ale dobra, daj nam jeszcze chwilę. Proszę, daj nam jeszcze chwilę. Czy jest jeszcze coś?
Ale panowie, bo my musimy przejść do main eventu, do walki głównej dzisiejszej gali.
Jest bardzo dużo. Bardzo dużo. Możemy zrobić specjalny cage, taki 3-godzinny albo
I chciałbym, żeby Sylwek twoim... Tak.
Ale jakie to są jeszcze rzeczy?
5-godzinny, zanim, wiesz, bo może będzie ci się myliło, że nagle jesteśmy cicho.
Umówmy się...
Ja umiem się dostosować, 101 twarz Don Kasjo.
Tak,
Więc tutaj pokazałeś,
Nie, ale...
umówcie się pomiędzy sobą na spotkanie,
że to ty się wtrącałeś i
Mhm.
dokończycie tę dyskusję, niech to będzie przedsmak waszej dyskusji.
krzyczałeś, nie?